Dzień dobry, przychodzę dzisiaj do Was z kolejną książką. Tym razem będzie coś fajnego, coś co bardzo fajnie mi się czytało. Czyli już na wstępie wychodzi, że będzie to raczej pozytywna opowieść o książce. Książką tą jest ta pozycja, czyli Lykke, Po prostu szczęście. Autorem jest Meik Wiking. Bodajże tak powinna brzmieć poprawna wymowa. Książka jest tej grubości, jest to dokładnie, już Wam mówię ile stron. Stron mamy, nie licząc podziękowań, opisu zdjęć, dwieście osiemdziesiąt pięć. I może zacznę od tego, czy mi się podobała, jeśli chodzi o takie doznania wzrokowe, o estetykę. Podobała mi się i nadal mi się podoba, bardzo podoba mi się okładka i przód, i tył. A co jeszcze bardzo mi się podobało, to to, że w środku, już Wam zdradzę, chociaż mam tu gdzieś, o, na przykład tu. W środku są umieszczone bardzo ładne zdjęcia, które na samym tyle mają opis, co, gdzie, na którym zdjęciu. Mamy tak. Tu mamy opis, co na którym zdjęciu, kto robił zdjęcie, więc estetycznie bardzo fajna książka. Zrobiona w, w środku w taki sposób, że jest czytelna. Jest też dużo stron z kolorową grafiką, z kolorowymi stronami, więc to czytanie jest takie urozmaicone. Na jednych stronach jest więcej treści, na drugich troszkę mniej, więc jest przyjemnie. A jak już przechodzimy do treści, to już mówię, co znajduje się w środku i jak mi się tą książkę czytało. Na początku bardzo się bałam, bardzo się obawiałam tego, że autor, przedstawiając Danię i aspekty szczęścia właśnie w Danii, zrobi ten kraj takim przekoloryzowanym i na siłę idealnym. Na szczęście tak nie wyszło, mimo że to, to, to całe szczęście, to Lykke po prostu szczęście było oparte głównie na e, takich e, sytuacjach, na przykładach wziętych właśnie z Danii. Oczywiście nie tylko, ale głównie właśnie ta Dania. Na szczęście autor nie zrobił e, tego niesmacznego e, błędu, może nie błędu, ale nie, nie zrobił tej pomyłki, która miałaby wprowadzać autora w stan twierdzący o tym, że Dania jest krajem idealnym. Ale tak jak mówię, tego nie było, więc fajnie wyszło.
I książka jest napisana w prosty sposób, prostym językiem. Mnie osobiście bardzo szybko i lekko się ją czytało, bardzo przyjemnie. I opisane w niej jest szczęście jako szczęście takie ogólne. I co składa się na szczęście, czym jest szczęście, czym może być szczęście i jak doprowadzić do tego, byśmy byli szczęśliwi lub czego nie robić, żebyśmy byli e, szczęśliwi. I to wszystko jest poparte różnymi przytoczonymi, dosłownie z życia wziętymi przykładami, różnymi takimi formami opowiadań krótkich od różnych ludzi, co, co przeżywali, takimi historiami. Jest sporo statystyk, ale takich bym powiedziała nietypowych statystyk, tylko takie, no wykresy też są, ale to jest przyjemne do rozczytania, nie jest to męczące. Nie wiem, czy oczywiście akurat tam zakładki sobie nie zrobiłam. O, mamy tu na przykład, pokażę. Mamy takie kolorowe słupeczki z ilością procentów, z jakimiś tam opisami, także to wszystko się bardzo przyjemnie w tej książce czyta. I w najprostszy sposób mówiąc, ta książka Lykke, co po duńsku znaczy szczęście, opisuje takie oczywiste i nieoczywiste, najprostsze, jednak dla niektórych najtrudniejsze sposoby na to, by być szczęśliwym. I co jest fajne, nie tylko być szczęśliwym samemu w sobie, dla siebie, szczęśliwym jako my, jako osoba, ale i szczęśliwym na przykład w większej społeczności. I jak to wszystko zrobić, żeby to się dobrze potoczyło. Więc to taki troszkę poradnik, ale jednak nie taki typowy. Powiedziałabym, że to w tej książce zostały zawarte takie wolne y, przemyślenia. I co ciekawe, autor tej książki y, jest dyrektorem Instytutu Badań nad Szczęściem w Kopenhadze, więc to nie jest też takie wyssane z kciuka, tylko tak jak mówiłam, y, to jest poparte faktami, to jest poparte historiami, opiniami. Także polecam komuś, kto chce sobie przeczytać coś lekkiego, przyjemnego. Może coś odkryjecie, może odkryjecie sposób na stworzenie własnego szczęścia, odbudowanie tego szczęścia, odnalezienie szczęścia. A może po prostu chcecie przeczytać przyjemną, pozytywną książkę, także ta pozycja Lykke, Po prostu szczęście, myślę, że jest idealna dla Was. A ja lecę czytać kolejne książki i żegnam się na dziś, na ten filmik akurat już z Wami. I widzimy się i słyszymy podczas kolejnego filmiku na kanale.